Cześć, witam Was wszystkich na kanale Kamienne Inspiracje. Kanał ten został stworzony z myślą o tym, aby pokazać Wam najnowsze trendy w architekturze wykończeniowej, w materiałach budowlanych, szczególnie takich jak kamienie naturalne, forniry, trawertyny, granity. To, o czym ciężko znaleźć informacje w necie, a my chcemy Wam pomóc, aby stworzyć między innymi takie schody oraz zbudować taki efekt. Zapraszam Was tutaj do lajkowania, subskrypcji tego kanału. Będziemy wrzucać materiały co jakiś czas, postaramy się co tydzień, co dwa. Będziemy opowiadać o technikaliach, o praktycznych rozwiązaniach, jak co z czym połączyć, tak aby efekt był klasunia. Także już dziś zapraszam Cię serdecznie na nasze sociale, na Face'a, na Instagrama, linki w opisie tego filmu. Bądź także na bieżąco zostawiając suba, tak abyś był i widziała to, co przygotowujemy dla Ciebie na teraz, na już, to co pojawi się wkrótce, abyś mógł i mogła zobaczyć miejsca takie jak te, którego opis też przygotujemy. Do zobaczenia.